No szczęść Boże. Dzisiaj Ewangelia mówi o budowaniu domu na skale albo na piasku. Piasek na jezdni to jest bardzo niebezpieczna sprawa, zwłaszcza dla motocyklistów. Jeśli piasek będzie w zakręcie, to łatwo o poślizg i niestety o tak zwany szlif. Dlatego dobrze, gdy droga jest utwardzona, gdy jest twarda jak skała i gdy no właśnie mamy tę przyczepność, która jest niezbędna do tego, żeby podróżować. Zapraszam serdecznie na kolejny odcinek Jazdy z Ewangelią. Jazda z Ewangelią prezentuje ksiądz Paweł Broński. Dzisiejsza Ewangelia mówi przede wszystkim o tym, że przeciwności, zła pogoda, jakieś wichury, nawałnice przyjdą na wszystkich. I na tych, co wybudowali swoje domy na piasku, i na tych, którzy wybudowali na fundamencie. Ale warto budować na fundamencie skały, czyli na Jezusie Chrystusie, na wartościach chrześcijańskich, bo tylko taka budowla gwarantuje, że dom przetrwa te przeciwności, ale przyjdą one na wszystkich. Niestety nie wszyscy swój dom i swój świat chcą budować na wartościach, często budując na antywartościach. Na szczęście Ameryka się budzi, bo oto znany miliarder, prawdopodobnie dlatego, że jego dziecko zostało skrzywdzone przez ideologów bardzo niebezpiecznych ideologii, przebudził się i opuścił szeregi światowej elity, która promuje tego rodzaju antywartości. Podobnie nowy przywódca Stanów Zjednoczonych zapowiada, że tranzycja, czyli operacyjna zmiana płci, o zgrozo, zostanie zakazana i będzie karana. Ameryka się budzi, a Europa, a Polska? Chyba niekoniecznie, bo jesteśmy świadkami propagandy, która się sączy i z mediów, i przybiera postać jakichś projektów edukacyjnych, a za chwilę być może stanie się prawem. Nasz nowy pracownik, pan Piotr, pracownik Katolickiego Radia Podlasie, zauważa, że nie da się już słuchać czołowych stacji radiowych. Miał na myśli tutaj zwłaszcza jedną bardzo rozpoznawalną stację, dlatego że nawet na płaszczyźnie języka ta retoryka jest już przerażająca, skoro mówi się o osobie lekarskiej zamiast o lekarzu. A my skądinąd znamy jeszcze ciekawsze sformułowania. Ono jemu, Aktywiszcze, człończe, co to właściwie ma być? Ale ponieważ jest to stosowane drogą tak zwanej drabiny eskalacyjnej i oczywiście okraszone tak zwaną poprawnością polityczną, to zaczyna się szerzyć, a my uśpieni zaczynamy myśleć, że to jest coś właściwego. Nie, to jest rodzaj jakiejś pomroczności jasnej, która odklejona od rozumu zaczyna zaprzeczać nauce, biologii, no i niestety też w swoim języku jest wręcz komiczna. Widziałem taki filmik w internecie, scena też ze Stanów Zjednoczonych. Policja zatrzymuje samochód, wewnątrz dwóch mężczyzn. No i zapytani, kierowca zapytany o prawo jazdy odpowiada, że on jest kotem, że on się identyfikuje jako kot. Ale ten trefniś trafił na inteligentnego policjanta, który mówi tak, to w związku z tym poproszę certyfikat szczepień na wściekliznę. Ten odpowiada, ale ja nie mam takiego certyfikatu. Więc w takim razie, mówi policjant, zapraszam, jedziemy do schroniska. No to wtedy pasażer odzywa się, broniąc kierowcę. Na co policjant pyta, a pan kim jest? Jego właścicielem. No to na pana nakładam mandat, jako na właściciela, za to, że pan nie dopilnował szczepień swojej własności, czyli swojego kota. Proszę państwa, ja mam taką nadzieję, że ta gadanina, ta narracja, że te pomysły, one same siebie utopią, że ten smok zje swój własny ogon, że ci ludzie, którzy propagują tego rodzaju myślenie, sami siebie ośmieszą i że sami siebie unicestwią, że ta ich budowla runie jak dom budowany na piasku. Uczę się od Matki Bożej z Medjugorja mówić o tych wszystkich ludziach, którzy propagują aktywnie tego typu pomysły, że są to ludzie nieznający miłości Boga. Uczę się i różnie mi wychodzi, ale mam nadzieję, że kiedyś się tego nauczę. Zapraszam Was, szczególnie w Adwencie, ale nie tylko, do słuchania i wypełniania Słowa Bożego, bo dopiero wypełnianie, czyli wprowadzanie w życie, jest tą budowlą budowaną na skale. I niech Was na to Bóg błogosławi. Pan z Wami i z duchem Twoim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Do zobaczenia jutro.